Jeszcze chwileczkę poczekamy, poczekamy na jedną dziewczynkę, która zastępuje nam później.
Mamy czas.
Karku. Karek.
Cztery babcie się, cztery babcie się spotkały, o swych wnuczkach rozprawiały. Jedna babcia się z drugą się przechwalała.
Droga pani, moja wnuczka jest najlepsza. Liczyć umie już do dziesięciu. Pracowita jest za pięciu.
Niech się pani nie przechwala, moja wnuczka jest wspaniała. Obiad sama przygotuje i kartofle zagotuje. Też mi stukaj pani takie proste gotować. Wnuk już mi wiąże buciki i zapina sam guziki.
Natalka.
Znaczy się bardzo cieszę, bo jest pięknie i zielone. Sam już też jest bajki z na różne czasy. Wnuki stały i słuchały, aż się wreszcie odezwały.
Ale drogie babci, nie kłóćcie się ze żarciem. Wszyscy wiele potrafiliśmy na rowerach jeździć.
Głośno.
I czytać umiemy, a jak trzeba, gotujemy. Sami też się u... Sami też się ubierzemy.
Julka.
Babcie bywają różne, lecz każdy pamięta, że jednakowo kochają wnuczęta. To samo je cieszy, to samo raduje nasz pocałunek, uśmiech i słowo
dziękuję! Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co? I co? Że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, To nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody. No i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co? I co? Że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż dwa plus trzy plus osiem. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go.
Głośno, bo nie słychać.
I ja mu życzę sto. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co? I co? Że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważnie z nich dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas.
Zdrowia, szczęścia i słodyczy babci wnuczka dzisiaj życzy. W poniedziałki pomyślności, a we wtorki kosz radości. W środy, w czwartki precz zmartwienia, niech i w piątek stapy nie ma. Na soboty i niedzielę życzę odpoczynku wiele. To nie koniec życzeń jeszcze. Żyj. Emerytury życzę większej, żyj sto lat i więcej, droga babuniu, i mów do mnie co dzień.
Kochana wnusiuniu!
Dziękujemy przedszkolakom. No, pięknie się ukłonili. Teraz proszę przyjść tutaj, usiądźcie.
Zmiana, tak, klasa pierwsza z drugą.
A Nikoleta?
A Nikoleta? Nikoleta pani, za, Nikoletę pani zabierze, bo jest taka słodka.
Ja